Siemanko widzowie, z tej strony Studio jeden zero. Dzisiaj pokażę wam, jak skopiować siery, siekiery w Lumber Tycoon dwa. Najpierw potrzebujecie takiego blueprinta. Bierzecie sobie jakiekolwiek siekiery, możecie wziąć siedem lub więcej. Bierzecie sobie tego blueprinta, bierzecie sobie naj- najtańszy samochód, który macie, podjeżdżacie tak, o właśnie, do ściany i zmienicie tak blueprinta, samochód, że musi on wam wejść pod mapę. Tutaj wam mm, dam timelapsa, bo nie, nie wychodzi mi, ale bo zobaczycie, jak już nie wyjdzie. O dobra, widzowie, jak już wyszliście, klikacie menu, klikacie załaduj, pierwszy slot, który macie, jak wam, jak zginiecie, to ja wam pokażę taki szary pasek, jak zginiecie, to klikacie przeładuj slot. Patrzcie to. Umieram i klikam przeładuj slot i jak um, już mi się wszystko ładuje, będziecie mieli tutaj dwie siekiery. To że się udało, że skopiowaliście te siekiery. Klikacie sobie, gdzie chcecie mieć miejsce, potwierdź. Jak macie te siekiery, to znaczy, że już macie skopiowane i już wszystko działa. Więc dzięki za oglądanie i cześć!